Jeżeli prawda przynosi wolność, niech dziś wyzwoli nas, ciebie i mnie.
I oczywiście życie artysty wcale nie jest proste. Pamiętam, kiedyś chodziłem do szkoły muzycznej i słyszałem, jak koledzy rozmawiali między sobą. Jeden z nich akurat miał występ i mówi: słyszałem, że rzucali pomidorami. Mówię, no, to prawda. Ale były też brawa. No tak, jak ktoś trafił. Ale tak poważnie, zastanawialiście się kiedyś nad tym, jak to jest, dlaczego śmiejemy się? Dlaczego śmiejemy się, dlaczego płaczemy, dlaczego złościmy się, uwielbiamy, kochamy, nienawidzimy? Skąd to wszystko w nas się bierze? Z jednej strony widzimy ludzi, którzy zachwycają się muzyką, tak jak tutaj, dzisiaj. Z drugiej strony mamy ludzi, którzy z pasją opowiadają o książce, którą przeczytali. Jak to się dzieje, że widzę ojca, którego rozpiera duma, kiedy patrzę na swoje dziecko, które coś osiągnęło, coś wartościowego, coś dobrego. Albo kiedy widzę łzy dziecka, które zostało niesprawiedliwie osądzone. Co się dzieje? Mówię o tym dlatego, że z jakiegoś tajemniczego powodu, prawie że jak mantrę, ktoś ciągle nam powtarza: jesteś ze świata materialnego. Powstałeś w wyniku przypadkowych, chaotycznych zmian. To, co czujesz, to tylko chemia i biologia. Jesteś tylko ciałem. Jesteś tylko ciałem. Tylko czy rzeczywiście tak jest? Kiedy obserwujemy te rzeczy, kiedy obserwujemy, co przeżywamy, jak fascynujemy się pewnymi rzeczami, czy to ciało fascynuje się tym? Co się tak naprawdę dzieje? W głębi serca wiesz, że świat, w którym żyjemy, jest światem wartości. Jest światem, w którym istnieje cel, istnieje sens. Nie jest światem, który jest ułożony przez przypadek. Mamy piękno, mamy brzydotę, mamy prawdę, mamy nieprawdę, mamy dobro, mamy zło. Wszystko to jest i my odróżniamy te rzeczy od siebie. Niektórzy mówią, to wszystko dzieje się tylko w twoim mózgu. Ale czy rzeczywiście? Fakt, że jakieś tam przemiany chemiczne, elektryczne nawet zachodzą gdzieś tam w środku, ale pytanie, kto tego doświadcza? Kto doświadcza tych jakichś zmian wewnątrz naszego organizmu? Kto rozkoszuje się cudowną muzyką? Kto zachwyca się jakimś poematem? Kto czuje, przeżywa, jest dumny? Kto cieszy się, kiedy zostaje uniewinniony? Białko? Kawałek kości? Jakiś neuron? Kim jesteś? Białkiem? Kawałkiem ciała? Gdyby to była prawda, to jest tak samo, jakbyśmy powiedzieli, że wtedy, kiedy siadasz do komputera i grasz w jakąś grę i udaje ci się przejść na wyższy poziom, to twój twardy dysk się cieszy. Słabo, nie? Albo procesor, nie?
No muszę wam to powiedzieć. Twardy dysk nic do was nie czuje. Absolutnie nic. Żadnego emocjonalnego związku. Za to każde dziecko wie, że żeby napisać program komputerowy, albo w ogóle stworzyć komputer, potrzebna jest osoba, która ma pomysł, ma jakiś zamiar i ma umiejętności do tego, żeby to zrobić. Chcę przez to powiedzieć, że nie jesteś twoim mózgiem. Jesteś czymś daleko, daleko większym. Jesteśmy powiązani z naszym ciałem w sposób naturalny, ale nie jesteś mózgiem, nie jesteś nerką, nie jesteś neuronem. Jesteś czymś daleko, daleko więcej. Ty jesteś niematerialny. Powiedziałbym więcej, ty jesteś ponadmaterialny. To dzięki decyzjom, które ty podejmujesz, twoje ciało reaguje w taki albo inny sposób. Ludzie, którzy redukują cały nasz świat do rzeczywistości materialnej, w którymś momencie mówią, a właściwie jaka jest różnica między prawdą i fałszem, dobrocią, tym, co jest złe? Jak odróżnić jedno od drugiego? Nie potrafią, ponieważ wszystko sprowadzili do świata materialnego, ale my w środku czujemy, tak nie jest. Ja nie jestem mózgiem, nie jestem materią, nie jestem tylko białkiem. Ja jako osoba jestem czymś daleko, daleko więcej. Ale tak samo jak z komputerami, żeby stworzyć komputer, potrzebna jest osoba, która ma pomysł, ma zamiar, ma zdolności do zrobienia tego. Tak samo twoje pochodzenie nie jest czysto materialne. Pochodzisz od osoby, która nadała ci cechy osoby. Materia nie nadała ci takich cech osoby. Gdybyśmy zredukowali cały świat do materii, zobaczcie, nie ma systemu wartości, nie ma moralności, nie ma różnicy między dobrem i złem, a jedyna zasada, która obowiązuje, to zasada, którą znamy z biologii. Silniejszy musi zwyciężyć. Ale przecież nie wierzymy w to. Zobaczcie, co się dzieje, kiedy słuchamy historii o doktorze Mengele. Myślę, że większość z was wie, kim był anioł śmierci w Oświęcimiu, który robił doświadczenia na kobietach w ciąży, otwierając ich łono, wyciągając dzieci na zewnątrz i patrząc, ile czasu potrzebują, żeby umrzeć. Chyba wszyscy, patrząc na coś takiego, są oburzeni rozmiarem okrucieństwa, które jest na tym świecie. I to, co on robił, było absolutnie i obiektywnie złe. I my wiemy o tym w środku. Żaden filozof na uniwersytecie nie przekona nas, że to, co on robił, jest moralnie względne. To jest złe. Z drugiej strony, zobaczcie, kiedy obserwujemy sytuację, kiedy ktoś oddaje życie po to, żeby ratować drugą osobę. Myślimy, tak, to jest piękne, to jest dobre, to jest moralne, to jest prawdziwe.
Każdy z nas podejmuje swoje własne osoby, ponieważ jesteśmy istotami ponadmaterialnymi. Ale to jest i dobra, i zła wiadomość. Z jednej strony jesteśmy wolni, ale z drugiej strony jesteśmy do końca odpowiedzialni za wszystkie decyzje, które podejmujemy. I skutek tego jest dwojaki. Z jednej strony możemy czuć się wolni i cieszyć się tą wolnością, ale z drugiej strony spójrzcie wstecz na swoje życie. Myślę, że każdy z nas musi uczciwie powiedzieć, że są pewne decyzje, które podjęliście w swoim życiu, które podjąłeś, podjąłem w swoim życiu, z których jestem dumny, z których rezultatu cieszę się, ale też są takie, których się do dziś nie wstydzę. I nie chciałbym, żeby ktokolwiek się o nich dowiedział. I co więcej, czas niczego tu nie zmieni. To, że ja stopniowo zaczynam zapominać o pewnych złych rzeczach, które zrobiłem, nie zmienia faktu, że jestem winny. Myślę, że niektórzy z was bardzo dobrze wiedzą, o czym mówię. I te rzeczy będą ciągnęły się za nami aż do końca. One same nie przejdą. Nie da się po prostu przymrużyć oka. Dam jeden przykład. Wyobraź sobie, że jesteś na sali sądowej. Sądzony jest pedofil. Człowiek, który zgwałcił jakąś trzyletnią dziewczynkę. Sędzia pod koniec procesu mówi: no dobrze, wszyscy wiemy, że nikt z nas nie jest doskonały, ale żeby mi się to więcej nie powtórzyło, może pan iść. A ty siedzisz tam i czujesz, jak krew odpływa ci z twarzy, ponieważ ta zgwałcona dziewczynka to twoja córka. Nie da się przejść obojętnie wobec zachowań, które są niemoralne, które są złe. Zło musi być ukarane. A teraz pomyśl o absolutnie świętym Bogu, który patrzy na twoje życie, na moje życie, na życie każdego z nas. Patrzy na życie ludzi, których stworzył. Bóg, który jest święty, ale też jest miłością. Bóg, który jest sprawiedliwy, ale też łaskawy. I patrzy na swoje stworzenie, ludzi, którzy zajmują się gwałtem, wyzyskiem, kradzieżą, kłamstwami, żyją w chciwości, zazdrości, pożądają złych rzeczy, oszukują się nawzajem, nienawidzą, gardzą innym. Jak myślisz, co zrobi Bóg w takiej sytuacji? Zrobi to, co prawdziwy Bóg robi. Oddaje samego siebie, żeby ratować swoje stworzenie. Prawdziwy Bóg, ten prawdziwy, który objawił nam się w Jezusie Chrystusie, właśnie to robi. Jego Syn mówi: Ojcze, ja wezmę to na siebie. Stanę się taki jak oni. Umrę za nich, aby mogli zostać ocaleni.
Wtedy diabeł mówi, ale oni na to nie zasługują. Zaś Bóg odpowiada, ale ja nie robię tego ze względu na nich, ale ze względu na siebie, ponieważ jestem miłością i mam upodobanie w sprawiedliwości. W tym, co się stało w Jezusie Chrystusie, Bóg godzi i swoją miłość, miłosierdzie, i swoją sprawiedliwość. I każdy, kto do Niego przychodzi, ma możliwość przebaczenia grzechów. Co w związku z tym? Dam jeszcze jeden przykład, jeszcze jedną ilustrację. Jest rodzina, która ze swoim ośmioletnim synkiem idzie na plażę. Rodzice opalają się, dziecko podchodzi do wody i bawi się. W którymś momencie zanurza się do kolan, potem trochę niżej, aż w którymś momencie pojawi się fala, która podcina mu nogi i pociąga dziecko na głębie. Nikt tego nie zauważył. Dziecko zaczyna się topić. Ale z boku jakiś nastolatek widzi to, skacze do wody, płynie do chłopaka, wyciąga go, udaje mu się go gdzieś wypchnąć na płyciznę, ale niestety fala uderza drugi raz i ten nastolatek zostaje rzucony na wielki słup od mola, przy którym płynął, traci przytomność i tonie. Co zrobisz jako rodzic tego dziecka, które ocalało? Przychodzisz do rodziców tego nastolatka, który zginął i mówisz, chcę powiedzieć, że jestem naprawdę wdzięczny za to, co państwa syn zrobił dla mnie. Mam tutaj może 10, 15 zł mam. To dziękuję za to, co państwo zrobili, czy państwa syn zrobił dla mnie. Tyle mniej więcej warte są nasze uczynki, kiedy chcemy spłacić dług, który my mamy wobec Boga. To, co Bóg dla nas uczynił, jest czymś, czego nie jesteśmy w stanie spłacić. I ponieważ jesteś istotą niematerialną, któregoś dnia twoje ciało umrze, a ty staniesz przed Bogiem. I Bóg powie, co zrobiłeś z moim synem? Co zrobiłeś z nim, kiedy wyciągnął swoje ręce do ciebie? Co zrobiłeś z moim synem? Nie chcę wywierać żadnej emocjonalnej presji, manipulować, ale powiem tak. Jeżeli widzisz w swoim sercu śmietnik, przyjdź z tym do Boga, ponieważ tylko u Niego jest przebaczenie. Ale potem zrób jeszcze jedną rzecz. Znajdź przyjaciela, który zna tego Boga lepiej niż ty i poproś go, żeby pomógł ci wzrastać w poznawaniu tego prawdziwego Boga, bo On jest godzien tego, żeby go poznawać i godzien tego, żeby mu służyć.
Niepojęta łaska Jego wciąż dosięga nas, gdy podnosi, przemienia serca i uwalnia nas. On jest ojcem sierot, opiekunem wdów, jest dobry Bóg, dom swój daje wszystkim opuszczonym. Zsyła deszcz obfity na to, co spragnione i wyczerpane jest. Dobry jest dla biednych, w łasce swej nasz Bóg do nas uniżył się. Niepojęta łaska Jego wciąż dosięga nas, gdy podnosi, przemienia serca i uwalnia nas. Prawda ta. On zna każde serce, nie odwraca się, gdy wzywamy Go. Kocha nas pomimo tego, że tak niewiele możemy Mu dać. Niepojęta łaska Jego wciąż dosięga nas, gdy podnosi, przemienia serca i uwalnia nas. Niepojęta łaska Jego wciąż dosięga nas, gdy podnosi, przemienia serca i uwalnia nas. Prawda ta.